Mamy dużo pomysłów, jeżeli chodzi o te dodatkowe środki, to jest też ponad trzy miliony złotych. Co takiego nowego? Od tego bym zaczęła. Na pewno Smart Village, wchodzimy w ten temat, jest takie, taka propozycja i my ją wykorzystujemy. Oczywiście operacje własne. Jesteśmy, budujemy spójną, widoczną ofertę turystyczną już od początku realizacji lokalnej strategii, więc nie mogło być inaczej, żebyśmy również nie uwzględnili atrakcji turystycznych w Nyskim Księstwie. No i oczywiście tak samo planujemy taki wirtualny spacer po Nyskim Księstwie, po produktach lokalnych, bo tak jak tutaj często mówię o tym, my jednak certyfikujemy produkty lokalne i zależy nam na promocji tych produktów lokalnych i nie mogło też zabraknąć tych tematów.
W ramach tych dodatkowych środków, które otrzymujemy z Programu Rozwoju Obszarów Wiejskich, w pierwszej kolejności planujemy przeprowadzić duży nabór na wnioski z zakresu podejmowania działalności gospodarczej. Bardzo duży boom jest teraz i zainteresowanie, jeśli chodzi o takie małe, lokalne biznesy. Po pandemii ludzie sprawdzają nowe pomysły, szukają nowych rozwiązań, jeśli chodzi o taką niezależność, stabilność, może poza etatem. W drugiej kolejności rozwijanie działalności gospodarczej i potem takie wnioski dla gmin z zakresu rozwoju ogólnodostępnej, niekomercyjnej infrastruktury, żeby ludziom umożliwić spędzanie wolnego czasu właśnie w Borach Niemodlińskich.
Tak, oczywiście oprócz małego biznesu, gdzie przeznaczamy około miliona złotych na premię dla, na podejmowanie działalności gospodarczej, również te pieniądze chcemy przeznaczyć na granty. Chcemy zrealizować małych takich projektów około trzynastu, piętnastu z organizacjami pozarządowymi na terenie naszej, naszego obszaru. Mają one dotyczyć przede wszystkim takiej aktywizacji społecznej w takim ogólnym pojęciu, czyli chcemy aktywizować w dalszym ciągu tą naszą lokalną społeczność. Niezależnie od tego chcielibyśmy doposażyć nasze świetlice wiejskie i oczywiście realizować koncepcję Smart Village.
Niełatwe pieniądze, ale, ale one no, wzbudzają kreatywność, one pomagają zastanowić się, co naprawdę jest danej społeczności potrzebne, co sprawi, co będzie taką, taką inwestycją czy pomysłem długoterminowym. W przypadku przedsiębiorczości, czyli rozwoju przedsiębiorczości i tworzenia, to są bardzo cenne pieniądze, dlatego że w tym okresie popandemicznym i pandemicznym one pomagają zastanowić się społeczności, co chcieliby robić na własny rachunek, jak chcieliby rozwinąć własne firmy właśnie w tym czasie, w, te, w tej nowej sytuacji, która, która się dla nich wytworzyła. Wiele osób zrezygnowało z pracy albo zostało zmuszonych do tego, żeby opuścić swoje stanowiska pracy i to rodzi taką kreatywność, bym powiedziała. Ludzie, ludzie chcą podejmować własną działalność i kreować swoją przyszłość.
To już jest ponad y, tysiąc y, umów, wniosków, jakie zostały składane przez lokalne grupy działania. W ramach tej perspektywy te środki, które zostały przekazane, sześć milionów euro dodatkowe, to uzupełniają pulę do trzydziestu trzech milionów euro dla lokalnych grup działania. To są działania związane z obiektami kultury, z przedsiębiorczością, z infrastrukturą na wsi. Chcę powiedzieć, że dzięki środkom Lidera, bo te, o tych właśnie mówimy, powstało ponad czterysta miejsc pracy, nowe firmy. Myślę, że to jest bardzo istotne, że w tych sześciu milionach euro, które na umowie dzisiaj przekażemy, minimum trzydzieści pięć procent ma być właśnie przeznaczone na tworzenie miejsc pracy, na wsparcie przedsiębiorczości.